Pięć rzeczy, o których warto pamiętać, zlecając tłumaczenia, czyli jak nie kupić malucha w cenie Ferrari. Krok pierwszy. Określ, czego potrzebujesz. Zanim zaczniesz szukać biura tłumaczeń, poświęć chwilę na określenie swoich potrzeb. To znacznie ułatwi Ci znalezienie odpowiedniego dostawcy. Wybór biura tłumaczeń możesz porównać do kupna samochodu. Przed zakupem zastanawiasz się na początek, czy potrzebujesz kompaktowego auta do jazdy po mieście, sportowego cabrio czy rodzinnego minivana. W przypadku tłumaczeń zastanów się, czy to jednorazowe zlecenie, czy szukasz biura do stałej współpracy, jakiej branży dotyczy tłumaczenie i na kiedy go potrzebujesz. Krok drugi. Zrób rozeznanie rynku. Najwygodniej jest skorzystać z biura, które jest polecane. Dlatego poproś znajomych z branży o rekomendacje, zanim klikniesz Szukaj w wyszukiwarce Google. Jeśli jednak zaczniesz od poszukiwań w internecie, mamy dla Ciebie radę. Zamiast wyszukiwać ogólną frazę jak biuro tłumaczeń czy tłumaczenia techniczne, spróbuj uszczegółowić swoje zapytanie. Wpisz w wyszukiwarce na przykład biuro tłumaczeń technicznych albo tłumaczenie dokumentacji przetargowej. Krok trzeci. Wybierz odpowiednie biuro tłumaczeń, do którego wyślesz zapytanie. Zwróć uwagę na następujące kwestie. Po pierwsze, jakość. W branży tłumaczeniowej istnieje jeden istotny wyróżnik. Jest nim norma I S O siedemnaście tysięcy sto, określająca standardy jakościowe, którymi powinny kierować się profesjonalne biura tłumaczeń. Po drugie, poufność i bezpieczeństwo. Godne zaufania biuro powinno mieć wdrożony system zarządzania bezpieczeństwem informacji, najlepiej zgodny z normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Koniecznie dowiedz się też, czy biuro ma aktualną polisę ubezpieczeniową. Po trzecie, specjalizacja w Twojej branży. Sprawdź, czy biuro tłumaczyło wcześniej dla klientów z Twojej branży. Poproś o udostępnienie referencji. I po czwarte, zespół. Zwróć uwagę, kto wchodzi w skład zespołu realizującego zlecenia. Zespół to nie tylko doświadczeni tłumacze, ale również opiekun projektu, który będzie czuwał nad właściwym przebiegiem procesu tłumaczenia, a także weryfikator, który sprawdzi, czy wykonane tłumaczenie jest wolne od błędów.
Krok czwarty. Wiedz, co porównujesz. Kiedy kupujesz samochód, od razu widzisz różnicę i wiesz, czy masz przed sobą luksusowe auto, czy samochód średniej klasy, ale nawet w obrębie jednego modelu wyposażenie może się różnić. Podobnie jest z tłumaczeniami. Oferty, choć na pozór wyglądają podobnie, nie zawsze zawierają to samo. Tańsze mogą mieć dużo ukrytych kosztów, ale nie zakładaj z góry, że droższa oferta jest lepsza, bo może okazać się, że kupisz malucha w cenie Ferrari. Na co zwrócić uwagę, porównując oferty? Przede wszystkim na sposób rozliczenia tłumaczenia. Mogą to być strony lub słowa. Po drugie, jaki czas realizacji tłumaczenia podany jest w wycenie. Być może któraś z firm oferuje tłumaczenie szybciej w podobnej cenie. I na koniec, co zawiera cena? Czy będzie to tłumaczenie wykonane przez specjalistów lub native speakera? A może maszynowe tłumaczenie neuronowe z postedycją? Czy w cenie tłumaczenia jest uwzględniona weryfikacja drugiego tłumacza? Czy oferta obejmuje korektę native speakera lub redakcję tłumaczenia? A może wycena dotyczy specjalnego rodzaju tłumaczenia nazywanego lokalizacją, niezbędnego w przypadku tłumaczenia stron internetowych, gier czy oprogramowania? Sprawdź też, czy w wycenie zostało zawarte formatowanie plików nieedytowalnych. Oferta biura powinna jasno określać, co zawiera się w cenie tłumaczenia. Krok piąty. Zapewnij dostawcy tłumaczeń jak najwięcej dodatkowych informacji. To, jakich informacji udzielisz w momencie zlecenia tłumaczenia, ma bardzo duże znaczenie. Możesz usłyszeć pytania o tematykę tłumaczenia, jego przeznaczenie albo grupę docelową. Jeśli przedstawiciel biura będzie dopytywał o wiele szczegółów, to znak, że dobrze trafiłeś. Profesjonalne biuro tłumaczeń zadba o sprawną komunikację i dopilnuje, aby wszystkie tłumaczenia były spójne i dostarczone w umówionym terminie. To, jak wykorzystasz zaoszczędzony czas, zależy tylko od ciebie.